Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Sebastian Rajewski po ważeniu przed galą K S W siedemdziesiąt sześć, witam serdecznie.
Cześć, witam.
Słuchaj, jedną rzecz się muszę zapytać, bo generalnie no, e, mikrofony mikrofonami, ale teraz zabiega za tobą ekipa Salaha. Chciałem się ciebie zapytać, bo to było na backstage'u, w Mediarumie, e, genera-, w Media Dayu wczoraj i cały czas lata za tobą, nie tylko za nim, ale też za tobą, podsłuchują no z góry, z dołu, drony latają, wszystko. <laughs> Jak, jak się z tym, jak się z tym czujesz?
Kurczę, staram się o tym nie myśleć. Staram się skupiać na swoich zadaniach. Y, Już mieliśmy doświadczenie, bo mia- spędziłem takie dwa, dwa dni, że, że, że tam cały czas za mną jeździli praktycznie. Ale to jest dla mnie ciekawe doświadczenie, staram się w tym odnajdywać, jakoś yy, nie przeszkadza mi to.
W takim razie zapytam, wczoraj wiadomo, no nie mogłeś, wszyscy mówicie nam zawsze dzień przed ważeniem, że wszystko jest dobrze. Jak to wyglądało tak naprawdę wczoraj w nocy, dzisiaj rano?
Yy, ogólnie wszystko wyszło bardzo dobrze, praktycznie trafiłem w punkt z wagą. Co prawda robiłem troszkę więcej z wody, co było tru- trudniejsze, ale wszystko poszło dobrze.
Sebastian, jak to jest y, u ciebie? Bo wiadomo, waga zrobiona, a potem gdzieś ten twój sposób na to, żeby się zregenerować i odbudować y, do tej sobotniej walki. Jaki jest sposób Sebastiana Rajewskiego?
<laughs> A to już y, proponowałbym pytać dietetyków, na przykład Daniela Skibińskiego albo y, Łukasza Czerwińskiego, Zrób Wagę, bo z nim miałem przyjemność pracować i gdzieś tam po prostu biorę sobie y, sposoby i ładuję. Zaczynamy od wody przeważnie, a później węglowodany. To taki tak standard chyba, taki każdy zawodnik robi, nie?
Słuchaj, w trailerze dało się wyczuć e, ze strony Salaha e, tam to, że on chyba nie będzie za dużo ryzykował i nie przychodzi nam tutaj dać show jutro, tylko on chce tę walkę wygrać. Dla niego celem nadrzędnym jest e, pas, jak on to powiedział, prawdziwy, a nie tymczasowy. Nawet w trailerze jest użyty ten jego myczek, czyli to takie wycięcie, nie, nie wiem, ciężko jak to nazwać, sprowadzenie walki do parteru, jego firmówka. Widać, że on chyba nie będzie chciał e, bawić się i, i próbować e, się tam, gdzie się nie będzie czuł niepewnie, tylko będzie od razu grał w swoją grę. Też masz takie wrażenie?
Wiesz co, przeciwnik walczy na tyle, na ile mu pozwoli yy, przeciwnik, więc mm, jeśli będzie mu pasowała gra w stójce moja yy, i będzie on się czuł w tym lepiej, no to myślę, że raczej nie będzie próbował mnie sprowadzać, tylko będzie mnie bił w stójce. Yy, jeśli mówi, że chce wygrać spokojnie, więc pewnie będzie bardziej starał się rozkładać walkę w czasie, ale ja no, nie nastawiam się na takie taktyki, na słowa, bo, bo w walce wszystko może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni.
Czy na te ostatnie dwadzieścia cztery godziny przed walką odczuwasz, odczuwasz jakiś mocniejszy stres niż normalnie?
Yy, Nie, bo stres nie pomaga w niczym. Staram się być opanowany i zawsze kiedy wychodzę na, będąc spokojnym, skupionym, wtedy jestem najsilniejszy, więc staram się to utrzymywać do tej pory.
Je- To jest ciekawe w ogóle, jak ty do tego podchodzisz, bo Adrian Bartosiński mówi, że nawet jego psycholog łapie się za głowę i mówi, że z wieloma zawodnikami pracuje, ale takiego gościa jak on nie ma. On się podobno, przynajmniej tak mówi, nigdy przed walką nie stresuje. W ogóle, zero.
No i pewnie dlatego walczy teraz przede mną, czyli w przed, walce przedwieczorowej. No, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć. No, w przedwieczoru, nie? Także kurde, bardzo wysoko, no to znaczy, że ten sposób działa i, i do, doszedł do tego i pewnie zaraz będzie, jeśli wszystko pójdzie po jego myśli, będzie walczył z tym spokojem, to prawdopodobnie będzie się bił o tytuł.
Ja o tą firmówkę dopytał. Jak ty na nią patrzysz? Myślisz, że to jest naprawdę coś turbo innowacyjnego, na to trzeba się przygotowywać? Czy to nie jest nic trudnego do wybrony i tak naprawdę każdy, kto trochę e, dłużej ogarnia techniki obrony, e, sprowadzeń i zapasy, to wyjdzie z tego bez najmniejszego problemu i to nie robi w ogóle na tobie wrażenia, bo to no jest coś, coś, coś niecodziennego, no ale to nie, czy dla ciebie to wygląda jak coś naprawdę turbo nie do przejścia i trzeba na tym siedzieć, głowić i rozpisywać na atomy?
To znaczy, yy, pytasz o tą technikę, wycięcie.
Takie wycięcie sprowadzenia, tak.
Znaczy, kurde, wiesz, walczył z bardzo mocnymi zawodnikami, na których mu to wychodziło, więc coś w tym musi być. Nie wiem, czy być może się tego nie spodziewali, czy, czy no może się, nie wiem, nie spodziewali tej techniki albo nie przerobili tego. Yy, ja miałem okazję yy, znaleźć się w tej sytuacji. Mateusz Gamrot też pomógł mi właśnie, yy, pokazał mi parę myczków, jak, jak unikać tej, tej pozycji, jak, jak bronić się przed nią, więc tak jakby nie będzie mi to obce. No i jeśli dojdzie do takiej sytuacji, to chętnie to sprawdzę i myślę, że, że będę potrafił sobie poradzić z tym.
Wiadomo, że...
To czego się mamy życzyć na jutro?
Jak to?
Poza zwycięstwem oczywiście.
No, zwycięstwem przez nokaut.
Przez nokaut.
Tak.
No to tego ci życzymy, no i trzymamy kciuki za jutro i za after party.
Kończymy?
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Sebastian, powodzenia.
Dziękuję.